Witam, tutaj avalkiz, to jest ROBOCRAFT i zostały dodane takie oto protoseekery, które zaraz sobie wypróbujemy. Jestem nieco zdegustowany faktem, że przed chwilą musiałem zrestartować grę, bo coś mi się zepsuło. Zresztą chyba to jeszcze widać. Tak, widać to jeszcze. Coś jest nie tak teraz, coś mi się, antywirus AVG używam, jakby ktoś pytał. Coś mi się gryzie z Robocraftem, nie da się gry uruchomić. I czasami jakieś dziwne rzeczy się dzieją, że niby niektóre klocki nie są połączone z robotem, jakieś rzeczy muszę restartować grę, nie wiem, czy ktoś ma też taki problem. I teraz nawet na tych miniaturkach tutaj na dole, to jest megabot, którym też sobie w sumie możemy dzisiaj pojechać później. I on jest cały na czerwono na miniaturce, a tutaj już nie. I w ogóle miniaturka jest wzięta też z tego robota, coś tu się dupło lekko. Mniejsza z tym, teraz póki działa, to możemy sobie pojechać. Tak wyglądają te nowe bronie. Proto seeker to też jakoś się tam namierza, szybciej strzela niż na przykład wyrzutnie rakiet, ale z drugiej strony mniejszy damage zadaje. I zaraz sobie wypróbujemy, póki jeszcze działa. Muszę szybko teraz funkcjonować, póki mi się antywirus znowu nie włączy, bo potem znowu mi się roboty zaczną, kurczę, psuć. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Czy coś, antywirus się zmieni, czy jakaś aktualizacja była, czy to w Robocrafcie coś zepsuli. Bo teraz muszę za każdym razem przy włączaniu Robocrafta wyłączać antywirusa, co jest dość przykre. Kurde. Tak myślałem, że się podzielę z wami taką informacją, kurczę, na początek. Dobra, jesteśmy w bitwie stosunkowo szybko. Teraz pewnie większość tutaj graczy będzie miała te ustrojstwa, chociaż nawet nie. Widzę, że to coś, co można nazwać chyba helikopterem, ma z przodu takie dwa albo jeden, nie, jeden taki proto seeker. Tamten nie wiem, czy miał. Nie wiem, czy nie wystarczy po prostu mieć jedno takie ustrojstwo, bo już trzy mi zapełniły całe CPU, także kupiłem sobie 6 od razu takich, bo myślałem, że można z 6 sobie ich wstawić, ale okazuje się, że one mają dosyć duże właśnie zapotrzebowanie na te rzeczy, więc na CPU i tam ranga też do 25k podskoczyła. Także 3 to jest maksimum przynajmniej na tym robociku. I już możemy zauważyć, że od razu jest namierzony przeciwnik, jak tylko na niego najedziemy, proszę bardzo. To tam leci, mniej lub bardziej skręca za nim, rakiety chyba bardziej skręcają, ale trudno mi powiedzieć, bo to dość szybko leci, samo w sobie. Chodź tu ta Toshiba czy Shiba, nie wiem, ale zebrałem, o, jaka plazma, co to jest? To chyba właśnie też zebrałem z tych protoseekerów. Dobra, ale tamten jest namierzony i pół naszej drużyny w niego strzela, także powinniśmy go jakoś, kurczę, rąbnąć. Czy coś. Czemu on zbiera on, czy nie zbiera? Zbiera, ale widzicie jak mało.
Ja tutaj się spotkałem już gdzieś z opiniami, że ta broń i te wyrzutnie rakiet to wprowadzili dlatego, żeby dziesięciolatkowie mogli sobie odpalić Robocrafta i też się świetnie bawić, żeby im, kurczę, ilość graczy podskoczyła w Robocrafcie. No ale nie sądzę, żeby to było tak aż jakieś opeckie czy coś. Jest to fajny gadżet, bo no nie trzeba jakoś tam się strasznie starać z celowaniem, ale wiem już na pewno, że to się za bardzo nie sprawdza w bliskim kontakcie, bo po prostu strzelamy w centrum robota, a jakbym ja chciał sobie przycelować konkretnie, żeby komuś broń zestrzelić, to już nie mogę, bo nie wiem, może da się jakoś to namierzanie wyłączyć jakimś magicznym klawiszem czy coś, ale na to jeszcze nie wpadłem. Dobra, ja się tu może wychylę troszeczkę, co tam się dzieje. I nie będę się tam wychylał, tam jest ich dwóch. Co on to ma w ogóle na górze? Ten aeroflak pewnie, co tym się jeszcze musimy pobawić. Nie, to jest ta megaplazma, dobra, myślałem, że to jest aeroflak. Ło, a tutaj nie, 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 to ja się stąd wycofam, ja chyba lekko. Żeby nam stąd nie wjechali nam na plecy. Jak co tutaj się dzieje? Tutaj jest... Dobra, tutaj ktoś wjeżdża. Co się tu dzieje? Ja tutaj się czuję trochę niepewnie, bo z dwóch stron jesteśmy. Dzień dobry. Nie wiem, nie, ja nie wiem, ilu ich tam już jest. Jest ich dwóch, a nas ilu? Trzech teraz, tak? Ale tu jeszcze z powietrza ktoś trzepie. Nie wiem, czy to dolatuje w ogóle do niego, czy nie. Nie no, coś dolatuje, dobra. Coś dolatuje. Nie wiem, czy go zestrzelimy już? Chyba nie, uciekł. O, siemka. A tu z plazmy łojo, a ja zaraz ginę. Nie mogę skręcać już, nie, tylko do przodu i do tyłu jeździ. Ratunku! Tarcza, nie mam tu tarczy jakiejś. Mam. Gdzie ja to? Tarcza, ratunku. Czemu ja stoję tak głupio? Nie chcę. Obrócę się może, nie wiem, tutaj nas jest więcej, więc może będą strzelali do kogoś innego. Czemu we mnie? Jestem bezbronny. Wy głupi jesteście. A to jest teleport, a nie tarcza, okej. Mogłem uciec stąd, ale wybrałem, kurczę. Nie wiem, co wybrałem. Ktoś mi w plecy strzela, z przodu też jest jeden, ja stąd jadę. Tutaj, może jak mi się uda zeskoczyć na dół. O, jaka tu jest... Nie, dobra, już po wszystkim. Jaka tu jest klepa, kurde, ilu ich jest? A ja sam zostałem teraz, no nieźle. A ich tylko czterech było zestrzelonych. No to taki smutny trochę mecz. Jak tam z moimi obrażeniami? No ja zadałem 1000 ponad obrażeń, co jest tak mocno średnim wynikiem. Mimo tego, że właśnie napieprzałem cały czas. Także no mówię, to ma bardzo mały damage, ale szybko strzela. I to namierzanie tak ma mieszane uczucia do tego. Jest fajne na daleki dystans, ale na bliski tak średnio, bo mówię, no nie da się przycelować komuś w giwerę i jej odstrzelić. No, także no mówię, to jest może jako dodatek, to jest eksperymentalny pojazd, więc to nie będzie tak wyglądało. To były SMG na tym i SMG by były dobrym pomysłem. Oprócz tego, na przykład jeden taki proto seeker rzeczywiście, jeżeli to na przykład szybciej strzela, jak jest tylko jeden, czy coś takiego, bo to w sumie bym się nie zdziwił, jakby to tak działało, I reszta to SMG, no, także to by był nawet chyba niezły pomysł. A teraz polecimy sobie megabotem, żeby jeszcze jakoś coś tu ciekawego zdziałać. Co ja tu mogę o nim powiedzieć? No, oprócz tego, że jest pełny w środku, znaczy prawie pełny. No to nie wiem, no wygląda jak wygląda, no jakoś szału może nie robi. Po boku są takie właśnie, tu klocków widzę, nie mam, czy mam tylko... Tu dwóch klocków nie mam po bokach, tu nie ma. A ja mam tylko CPU, nie mam w ogóle nic już, bo tu antenkę sobie dobudowałem, kurde. No dobra, no to będziemy z takimi dziurami po bokach jechać i tak jak mnie wypełnił teraz, to kolorku takiego już im nie nadam, bo nie mam premium, także UE. Polecimy sobie Team Deathmatch, bo w sumie rankingowej też nie da się za bardzo robić megabotami. Pisaliście kiedyś, żebym megabota zrobił znowu. Kiedyś robiłem megabota, miałem tak bardzo mieszane uczucia do tego i rozmontowałem go w końcu i jakoś nie chciałem już potem robić, ale teraz stwierdziłem, a kurde, teraz pododawali tam jakieś inne rzeczy, tych megabotów jest więcej, one są różne, latające teraz i tak dalej, także też ja coś zrobię. No i trochę zmienić zasadę teraz budowania tego, bo nie ma tego fotela takiego, tylko jest taki klocek, który nam tam te CPU potraja czy coś tam, czy popiątnaja, <laughs> pięciokrotnie tam powiększa CPU i tam chyba ranking też jest 50k teraz, czy coś takiego, czy 500k, nie wiem, jakiś taki z dupy wzięty. No, dzień dobry. To jest The Baron, tym razem się nazywa. Znowu teraz przeniosłem nazwę Baron na tego, bo tu z przodu mu też napisałem Baron, bo to jedyne w sumie na co mogłem wpaść z tymi literkami. <laughs> No jest, nie wiem, duży, no. Co jeszcze tu mogę powiedzieć? Malowanie jakieś takie na szybko, żeby nie był po prostu cały jednego koloru. Z przodu wygląda to nawet całkiem groźnie. Proszę nie strzelać, bo nic nie widzę. Z przodu wygląda tak całkiem groźnie nawet. Musicie przyznać. Nie ma niestety żadnych elektroplate'ów, bo już mi nie było stać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł jechać tutaj środkiem. Jednak chyba nie, zrezygnujemy. Ja w ogóle zapomniałem, że przecież teraz drużyna będzie za mną jechać, kurczę, jak za jakimś, nie wiem, megabotem czy czymś, nie wiem, o co chodzi. Z jakiejś flagi, tu są, proszę bardzo, polskie z tyłu, z przodu jakiś Curse, Robocraft, nazwa w 5 miejscach, żeby było. Chyba wszyscy też tędy jadą, czy mi się wydaje? Jak tam drużyna? Ktoś tam drepce za mną. Dobra, myszka mi się znowu zawiesza, kuźwa, to będzie straszne. Dobra, łoimy tam w kogoś. Fajnie, że jakaś melepeta wpadła zaraz przede mnie. I to jest chyba ich megabot, ten drugi. Co tam się wyłonił. Jest na nóżkach i ma plasma launchery. To jest zły znak dosyć. Ale załóżmy, że mój robot jest na tyle mocarny, że sobie poradzi. No!
Kapib. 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 Kurde. Jak tyś mnie mógł przewrócić? Weź mi wytłumacz, mi to wyjaśnij, ja chcę tak jak ty. Kurczę, megaboty przewracać. No i co, ja nie chcę wyjeżdżać tam na pałę tak do nich. Chcę najpierw tutaj coś tak postrzelać, ale chyba drużyna zaczyna się lekko niecierpliwić, bo... O, znowu, kurde, wyjechał, wyskoczył. Kuźwa, czy ja muszę zawsze w niego wjeżdżać? On mnie przewraca prawie. Kurde, nie, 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 tak nie jest najlepszym pomysłem wyjeżdżanie na niego. Tędy. Muszę się zastanowić, kurde, co teraz zrobić, bo on tak co chwilę podskakuje. Strzelam tą plazmą. Jakbyśmy zestrzelili tych latających może najpierw, to by było już jakiś... Coś do przodu byśmy byli, kurde. Dwóch naszych już zginęło, a od nich. A u nich tylko jeden. Dobra, kurde, tak to nic nie zrobimy w takiej bitewce, ale naprawdę nie chcę tak, kurczę, się zniecierpliwić i przejechać tam do nich, bo to było złym pomysłem dosyć. Plazma jakaś leci. On mnie nie powinien zestrzelić tak na raz, także nie muszę się jakoś bać specjalnie. Jak zacznę jakoś bardzo obrywać, to się wtedy dopiero cofnę jakoś. Póki co to, no nie, ale to jest bez sensu, bo my go tam klepiemy, oni go zaraz leczą. Weź się, kuźwa, do tyłu. Ja wsteczny tu mam, halo. Oni naprawdę nie łapią, jak ktoś chce się wycofać, oni tam dalej stoją i się nie da wtedy. Ja się trochę cofnę, ponaprawiam się, bo już kółka nawet jednego nie mam. I trochę z przodu klocków, ale to nie jest jeszcze problem. O, ta flaga, co to było? O, tutaj coś lata. Fajnie, że nikt do niego nie strzela ani nic. Dzięki za tarczę w ogóle, fajny pomysł. Jakby taką tarczę ktoś wystawiał za każdym razem, jak się tam ten megabot pojawi, tak żebyśmy my mogli go klepać, a oni nas nie. To by było fajnie. On pewnie wyskakuje, strzela tą plazmą, chowa się, naprawia się i znowu wyskakuje i tak dalej. To jest głupie. Z jego strony oczywiście. No dobra, no i co, no możemy sobie tak poklepać ich i co, nic to nie daje zupełnie. Ja się naprawię, 3, 2, 1. O, ktoś nam na plecy wjeżdża. I to nawet nie tylko jeden. Ja już mam, aha, mam tylko dwie giwery, no nieźle. Dobra, tamten spada. Niestety nie zestrzeliłem go do reszty. Kurde, ale w ciry dostaliśmy. No, zdążyli nas objechać. Ja pierdzielę, to było smutne. Jakbym ja spróbował gdzieś... Teraz jeszcze trochę to potrwa, zanim oni mnie zniszczą. Póki mogę się przemieszczać, ja spróbuję gdzieś spierdzielić po prostu. Spróbuję po prostu wziąć i spierdzielić, chociaż ta cała kawalkada za mną jedzie. Tu jeszcze jest, dobra, ten kuźwa teserakt, to jest tak irytujące.
Jakbym ja mógł jeszcze chociaż strzelać czy coś, ja pierniczę, albo jakbyśmy mieli medyka jednego. Weźcie go zestrzelcie, tego tu gamonia. On już ledwo zipie. Tego tam, tego latającego Tesseracta. Też proszę. Strzelaj do tego, tu jest! Halo! Tu, nad nami zaraz! Ja kółek już nie mam. I tu też jest, i tam, dobra, już chyba po nas. To była naprawdę bardzo szybka i smutna bitwa. Znaczy szybka, oni jeszcze trochę mi będą tłuc pewnie. No już, dobra. Nie wiem, czy jak zniszczy się ten klocek taki, który więcej klocków nam pozwala umiejscowić, to wtedy od razu się niszczy robot czy coś. Co tutaj zrobiliśmy źle? Po pierwsze, nie wiem, nie chciałem wyjeżdżać do przodu, chociaż można było tak zrobić, najwyraźniej. Jak tam damage? Trochę mało tego damage'u żem tutaj rozdał. Dobra, nie, ja jestem troszeczkę niedosyt czuję. Pojedziemy sobie jeszcze raz. Na szczęście to nie jest bitwa rankingowa, więc nic się nie stanie, jak przegramy. Najwyżej będzie żałosny odcinek czy coś. Zaraz, kurczę, taktyki jakieś tam będziecie pisać, że trzeba było wyjechać, albo trzeba było zostać, trzeba było cofnąć, trzeba było jechać na respa, trzeba było, nie wiem. Bardzo prawdopodobne, że trzeba było zrobić coś inaczej niż zrobiłem. Connecting destroyed. Dobra, jeszcze raz. Play game, team deathmatch, szybciutko. Chociaż mógłbym The Pit zrobić, ale ja nie wiem, czy wtedy czasami jak megabotem tam wejdę, to przeciwko mnie też są inne megaboty. I to po pierwsze mogło być dosyć długie oczekiwanie na taką bitwę, a po drugie mogło być dość smutne dla mnie, bo nie jestem przyzwyczajony do gry tymi megabotami. To jest naprawdę... To jest moja druga bitwa w tej chwili. To była moja druga bitwa tym megabotem. I w sumie chyba, nie wiem ile razy ja jechałem tamtym, z 3-4 razy tym moim pierwszym megabotem z któregoś tam odcinka wcześniej, już nawet nie pamiętam numeru. Także nie wiem, nie lubię megabotów, a one nie lubią mnie, jak zresztą było widać. Może teraz dla odmiany chociaż wygramy raz. Reszta drużyny okaże się sensowna, bo na mnie to nie ma co liczyć, jak widać, <laughs> ale nie wiem, zobaczymy. Co my tu mamy? Helikopter jakiś. Czemu oni zawsze robią, kurczę, śmigła i z góry i z dołu, że co, jak się przewróci, to dalej może strzelać. Tu jest jakiś robocik śmieszny taki, malutki.
Lake has begun.
A tu jest wyrzutnia rakiet. Mamy medyka. Nie wiem. Nie wiem, czy mamy medyka. Dobra, jedziemy tutaj. Jak tu jestem skierowany, to tu se pojedziemy. Czy ktoś za mną podąża? Chyba się nawet nie skapnęli reszta drużyny, bo tak z tyłu byłem. Nawet się chyba nie skapnęli, że Rzym jest taki duży i w ogóle. Mam nadzieję, że reszta drużyny też jakoś tak zrobi, czy coś. No, dobra, jedziemy. Na razie pusto, cicho. Tam ktoś jest na górce.
O, tutaj coś jedzie. Coś tu jedzie, dobra, wjeżdżamy na niego. Teraz już nie ma co się zastanawiać, nie ma co stać, kurczę, w miejscu. Wjeżdżamy na nich. Nie. Nie, nie wjeżdżamy na nich. Szłapem mu odstrzelę, może to by coś da. Rakiety jakieś. Czy jest ktoś z nami? Tutaj trzech jest za mną, z tego co widzę. Spróbuję mu nogi odstrzelić, może nie będzie mógł uciec wtedy czy coś. Myszka mi się znowu zawiesiła. Dobra, jest. Zaraz to jest megabot, tak? To trochę słaby. Słabszy ode mnie jakby. Nie wiem, w jakim ja jestem stanie, 78% udało mi się zerknąć. Zabijemy go, zniszczymy. Niech się nie zdąży odrodzić. Kurde, tarczę ktoś zrobił, ale za późno. Chyba go zniszczył... Nie ja zniszczyłem. Kestel zniszczył go, ale teraz zniszczyli też Kestela. Dobra, ja się może jakoś cofnę. Ktoś mnie naprawia, widzę. Dobra, zapomniałem, że ja przecież mogę strzelać, nawet jak się naprawiam. Do przodu jedź! Czemu ja tak do tyłu mnie tak wyniosło? Kurde, dobra, halo, sio, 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 wek. Panie pająk. Dobra, to tutaj, coś tutaj strzela, coś tu i leci. Dzień dobry, chyba mnie się tu nie spodziewałeś, panie kolego. Z prawej ktoś tu też wiedzie, czy nie? Gdzie jest tamten koleżka? Tu jesteś. O, proszę cię bardzo. Spróbujemy cię zestrzelić bardzo ładnie i skutecznie. Fajnie, że takie gówienko małe może mnie przewrócić, nie? Fizyka w Robocrafcie taka świetna. Dobra, zniszczony, przynajmniej jeden frag będzie, dobra. Ta bitwa już wygląda nieco lepiej, nie sądzicie? Dzień dobry, to jakiś, kurczę, chodzący coś. O, tarcza, serio? To smutne, ale przejechałem po prostu przez nią. Dobra, jest jeszcze dwóch. Łup. Dobra, to sobie znikło. Gdzie są jeszcze tamci? Stamtąd coś strzela, chyba tymi proto właśnie launcherami. No to jedziemy do nich. Tak właśnie się zastanawiałem, czy tego megabota zrobić chodzącego, czy jeżdżącego, czy <clears throat> latającego. Ale też jakoś mnie roboty latające za bardzo nie lubią, moje, które zbuduję. Chodzące są wolne dosyć i jakoś tak, nie wiem, słabo mi wyglądają, bo te nogi łatwo stosunkowo odstrzelić, to zresztą widzieliście. Nie wiem. I stwierdzili, że na kółkach będzie chyba najlepszym pomysłem. Dobra, teraz wyszło już trochę lepiej. Drugi damage z góry. Kurczę, megabot powinien zawsze na szczycie gdzieś stać, ale co tam. 2 killsy, 3 asysty. Może być. Ta bitwa mi się bardziej podoba na pewno niż poprzednia. Chociaż pewnie tutaj jakbym też stał na miejscu, to nie byłoby dużej różnicy, nie? A pojechałem co na nich. Nie, myślałem, że tamten megabot mnie może trochę poniszczyć, ale okazało się, że był dość słaby, także... Dobra, to poprzedniej bitwy ustalmy, że nie było. Ta była tą właściwą. I teraz pewnie mi się coś dupnie, bo mi się już zdążył antywirus włączyć. Jakby na przykład na tego robota się teraz przeniósł. Edit? Nie.
O, coś tu na czerwono? Nie, no tamten. Wtedy mi się cały czerwony robot zrobił, musiałem grę zrestartować, bo some blocks are not connected to anything. I tak połowa klocków była czerwona, tu gdzieś z tyłu był jakiś klocek widmo jeden z drugim, ja nie wiem, co to było. No, w każdym razie to w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.